Hej, hej! Jak widzicie, jest to mój najnowszy projekt warsztatowy, album dziecięcy. Zobaczcie, jakie piękne mamy tutaj potworki. Mam nadzieję, że to wszystko będzie dobrze widać. Tu mamy taką wyjmowaną szufladę. Warsztat nasz odbędzie się, zobaczcie tutaj, jeżeli kogoś coś denerwuje, proszę bardzo, można sobie pościągać. Tadam. Warsztat nasz będzie w formie nagrań wideo. Jest to bardzo duży projekt, budowany od podstaw. W ciągu 2 tygodni będą udostępnione wszystkie nagrania. Tutaj mamy album. Zobaczcie, już mi zdjęcia powypadały, ale to nic, bo maty nie są poprzyklejane ogólnie do zdjęć. Tutaj, zobaczcie, tak to wygląda. Tu mamy zdjęcie, miejsca są na zdjęcia 9 na 13 albo 10 na 15. Album mieści około minimalnie 24 zdjęcia, bo naprawdę tutaj dużo tego wejdzie. I nagrania postaram się udostępnić w ciągu 2 tygodni. Kity będę wysyłać między 7 a 11 grudnia. Zobaczcie, tu mamy szafy. Wszystko jest postarzone, pięknie ozdobione. Całą bazę tak samo będziemy budować od początku. Zapisy na ten warsztat odbędą się do 30 listopada. Do 30 listopada można się tylko zapisać na warsztat. Potem zamawiam materiały, wysyłam i będziecie mogły sobie budować swoje albumiki. Mieści naprawdę dużo zdjęć. Tutaj też wejdzie zdjęcie oczywiście. I tutaj mamy, jest naprawdę mnóstwo przegródek. Mamy dwie kieszenie, jedna, tam jest zaraz druga. Zobaczcie, można sobie włożyć małe zdjęcia, duże zdjęcia. W kicie będzie praktycznie wszystko, co potrzebujecie do zrobienia tego albumu. Dodatkowo musicie mieć w swoim zakresie tusz do tuszowania, bo na pewno większość z Was posiada tusze. Zobaczcie, tu mamy takie szafy porobione i będziemy sobie działać. Mówię, 2 tygodnie potrzebuję na, jakieś 2 tygodnie potrzebuję na udostępnienie tych filmów. Jeżeli macie ochotę wziąć udział, to ja Was zapraszam serdecznie. Warsztat kosztuje 150 zł z kitem.
Dostęp do warsztatu kosztuje 70 zł, 80 zł kosztuje kit. A jeżeli i jeszcze oczywiście trzeba doliczyć przesyłkę. Jeżeli ktoś ma ochotę wziąć udział w samym warsztacie, to proszę się ze mną skontaktować. Na pewno udostępnię Wam numer konta w poście. Także tutaj, o tutaj, zobaczcie, wszystko pięknie można sobie ściągnąć, żeby nie denerwowało, coś sobie postawić i tak prezentuje się cały nasz domek. Oczywiście to jest prototyp. To, co mi nie wyszło, będę poprawiać, ale jest super, naprawdę rewelacyjnie wyszedł. Zapraszam Was serdecznie i widzimy się już niedługo. Pa, pa!